Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale Golden Maniek w 2020 roku. Także czas zacząć nowy sezon. Ja tym razem zaczynam od Tamizy. Pierwszy mój wypad w tym roku zaczniemy od Tamizy. Podczas okresu świątecznego niestety nigdzie nie wyszedłem w pole, ponieważ złamałem sztycę od cewki <laughs> podczas pakowania się. Także jak to mówią, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Niestety no, w najczulszym punkcie podczas składania cewki, kurde, pękło. Pokażę Wam to na zdjęciu, będziecie to widzieli. Ale no co, no ja już zamówiłem nową, czekam, no nie mogłem się doczekać i zmodyfikowałem troszeczkę, kurde, na trytytki moją <laughs> starą sztycę od poprzedniej cewki, także zobaczycie, jak to wygląda. A ja co, no przebieram się, mam 4 godzinki chodzenia po miejscówce, w której wyszła mi moja pierwsza gliniana rurka, ta fajka. Więc no zobaczyłem, pochodzę tutaj, tu też już kiedyś chodziłem w którymś odcinku z dzieciakami, wyszedł też odważnik monetarny, więc nie wiem, no wracam po prostu na to miejsce z nowym doświadczeniem, już troszeczkę godzin wychodzonych w Tamizie, bo tutaj były początki, więc zobaczymy, czy uda się coś wygrzebać. Także co, zapraszam do oglądania, hejka. No to już Wam pokazuję, jak wygląda moja zmodyfikowana, kurde, mój zmodyfikowany Deus. Bateria przyczepiona na trytytki, kabel tak samo, a musiałem niestety tak zadziałać ze starym tym, bo złamało mi się tutaj, tak jak zobaczyliście tam już na zdjęciach, co pokazałem, także tu się złamało, no to jest od starej, stara sztyca od starej cewki, od tej jedenastki starej. Mówię, w tym roku jeszcze nowe rękawiczki. Zaczynam od takich, kurde, rękawiczek w tym roku, zobaczymy, jak one się sprawdzą. Kupiłem sobie, kurde, na ryneczku. Mam nadzieję, że będą dobre i sprawdzą się w terenie. Mam jeszcze drugą parę zupełnie innych, też będę ją testował. No i co? No i tak się zaczyna. Schodzimy nad Tamizę, więc do pierwszego sygnału. Pierwsze pół godzinki wyskoczyło już kilka współczesnych monetek. Na razie póki co nic starego, ale tu udało mi się znaleźć szklaną zatyczkę. Nie wiem, czy to była zatyczka od jakiegoś sosu, czy też od jakichś perfum może. Myślę, że będzie ładna po myciu. Chociaż tutaj ją przepukam w tej, kurde, wodzie.
O, coś takiego. Fajna, ciekawa. Mam już chyba dwie albo trzy. A ta jeszcze takiej nie mam. Ale pokażę wam szybko taki podgląd na to, co udało mi się znaleźć. Także no widzicie sami. Już tak, 4 pensy, same współczesne. 10. To chyba też jest dziesiątka, to może jest dwójka. Czy 6, 16, 17. Tutaj piąteczka, już jest 23, 24 i funcik. No, także troszkę tych współczesnych już mi wyszło w ciągu pół godziny, ale ja szukam czegoś starszego. Więc do zobaczyska przy czymś starszym. Tak sobie spaceruję, spaceruję. Wyszły jakieś dwa pensy, ale znalazłem chyba hotspota <laughs> tych niebieskich zatyczek od czegoś. Nie wiem, od czego one mogą być, bo jest kolejna. Mało tego, tutaj przejdziemy się, zobaczcie. Do tej się schyliłem, rozejrzałem się i co? Jest już taka druga. Druga już taka jest, ale ja już widzę trzecią. Tam już była, nawet czwartą, kurde. Co tu się działo? Patrzcie. Tu jest jedna, tylko że ta jest zielona. No i tu jest jeszcze jedna zielona, o. Zobaczcie. Ciekawe, od czego te zatyczki były. Powiem wam szczerze, że teraz to już zgłupiałem, bo tak, tak dużo w jednym miejscu. Dziwne. No nic. Poszukam tu jeszcze, może jeszcze wyjdzie trochę tych zatyczek. Lecę, na razie. Siemaneczko. I nie bez powodu wyciągam kamerkę i nagrywam swoją mordę uśmiechniętą, bo w tym roku znalazłem pierwszy pierścionek. Może nie jest złoty, ale srebrny i wygląda, kurde, super. Zaraz wam go pokażę, zobaczycie. Masakra. Jest. Patrzcie tu na to. Myślałem, że to jakaś obejma. Może nadal jest obejmą, ale weźmy to w rękę. Obejma na pewno nie ma oczka. Ja już go przemywam. Idę tu do wody. Jaki pierścień! <laughs> Ja pierdzielę! <laughs> Masakra! Nie no, to ewidentnie jest srebro. Ole miał ktoś racicę. No mas... Kosmos, ty kosmos, kosmos. Jaki kamień. Może jakaś tandeta, ale jest to srebro ewidentnie. Jest, jest, baby. Ale mam strzała. Ale ja już się cieszę, kurde, pierwsze sreberko w tym roku, pierwszy pierścionek w 2020. Jest, baby. Lecimy dalej. Jocie.
No dobra, minęła godzinka, czas na krótkie podsumowanie, ile tych monetek mi się udało kolejnych wyłowić. Z najstarszych monet, jakie mi się udało wyłowić, no to jest 1/2 pensa. I do tego raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 monetek w sumie wyszło z tego podsumowania. Także mówię, no godzinka za mną, pierścionek srebrny mega. No i te 12 monetek musiałem zrobić takie kurde podsumowanie, bo już mi się nie mieszczą w tą gąbkę. Chyba już nawet zrezygnuję z tej gąbki. Sami zobaczcie, ile już tego tutaj jest. Także gąbka chyba idzie w odstawkę albo przykryjemy. O, może tak zrobimy. O. No dobra, czas szukać jeszcze, mamy troszeczkę czasu. Zaraz spojrzę na zegarek. Ja sobie przeszedłem już taki kurde kawałek od tego mostku. Dokładnie mamy 12, jeszcze spokojnie 3 godzinki, 2-3 godzinki chodzenia. Także szukamy dalej. Może coś jeszcze fajnego, starego wpadnie. Postanowiłem się przenieść stamtąd. Idę w stronę Putney Bridge. Tam właśnie Odyn ostatnio chodził. Idę z powrotem na tą, znaczy idę tam w tamtą stronę sobie powolutku, nic nie wychodziło. Ale patrzcie, co odsłoniła rzeka. Pierwsza fajka w tym roku. I to jaka? Niezła, co? Kurde, ale fajana. Powiem ci, to jest to miejsce. To jest to miejsce tam, gdzie przy tym mostku znalazłem tą swoją długą fajkę. I tym razem mam kolejną. Tutaj widzę chyba kawałek też rurki. No to tylko kawałek rureczki. Także jest. Taka oto fajuna. No z 10 cm ma jak nic. Piękna. Trafi do mojej gablotki. Lecę dalej. Ale strzał, kurde, już się dziaram. No już jestem coraz bliżej mostu Putney. Tutaj jestem pod mostem kolejowym. Pod mostem kolejowym wyskoczyła zabaweczka ołowiana. To jest chyba jakaś armatka. Albo coś w tym stylu. Na pewno może była przytwierdzona do jakiegoś wagonu. Chust wie. Ale fajna, no. Ołowiana zabaweczka. Bardzo mnie cieszą takie zabawki. Trochę to wiatrzysko wieje, więc muszę się obkręcić. O, żeby wam to lepiej pokazać. No. Idę sobie, takim szybkim krokiem, bo już odpływ się już kończy powoli. No ja idę tam jeszcze pod tym mostem troszeczkę poszperać. Może coś jeszcze fajnego wyskoczy. Do następnego, hejka. A tu jak sobie ładnie leży, zobaczcie. Tu most. A tutaj taka niespodzianka. O, proszę.
Ja niestety takich nie zbieram, no spłonki nie ma zbitej, więc poszedł. Niech idzie na głębiny. Ja mówię, ja tam ostrej nie zbieram, a ostre się tutaj często, często znajdują. A, to jakieś koraliki, no, także idę sobie dalej szukać, może coś jeszcze wpadnie. No siemaneczko, witajcie. Ja już skończyłem swój pierwszy wypad w tym roku 2020. Uważam za mega udany. No bo co, jest pierwsze srebro, jest pierwsza fajna fajka. Trochę rzeczy powychodziło, no nic starego nie wyszło takiego godnego jakiegoś uwagi, ale i tak uważam, że mega dzień. Troszeczkę monetek, zaraz Wam to pokażę wszystko na podsumowaniu, zobaczycie sobie sami, ile tych rzeczy mi powychodziło w ciągu 4 godzin. Także no, miejscówka oczywiście. Zacząłem od miejscówki, w której wyszła fajka, skończyłem na tej miejscówce, w której znalazłem hamerka. Przeszedłem dobry kawałek drogi. Później oczywiście może sprawdzę, ile przeszedłem łącznie, ile kroków nawaliłem dzisiaj. Także no co, zapraszam do podsumowania. Tu mamy śmieciury. Troszkę tego nakopałem, sami widzicie. Ołowie, blaszki, odważniki jakieś wędkarskie. O kurde, tu jest jeszcze jeden. No, także no trochę tego powychodziło. Ogólnie tyle śmiecia. Tutaj fajniejsze fanty. Sami zobaczcie, fajka. Mega długa. Tutaj ta zabawka ołowiana. Te zatyczki, nie wiem co to jest, 2, 4, 6 takich kurde zatyczek. Czy to były do sosów, czy do czegoś innego, nie mam pojęcia. Taka malutka buteleczka, może od jakichś lekarstw, już mam jedną taką, więc ta też trafi do kolekcji. Monety. Nie ma monet jakichś starych. Wyszło około 43 monet łącznie, więc no trochę tego było. Większość to same współczesne, 1 pi, 2 pi, 10, 50, 1 funt ze starych, 1 funt. Chyba najstarsza moneta, no tak jak mówię, tutaj ta jedna druga pensa. Powychodziło tych monetek, sygnałów nakopałem się. Usatysfakcjonowany jestem. <laughs> Można powiedzieć, pierwszy w tym roku wypad zaliczony na plus. Sami zobaczcie, sami ocencie, oczywiście. No, także tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia w następnym odcinku. Hejka!